Pralka Samsung dzięki technologii EcoBubble pierze skutecznie i energooszczędnie. Pranie w niskich temperaturach z wykorzystaniem technologii EcoBubble sprawia, że oszczędzasz czas oraz energię elektryczną. Aktywna piana bez problemu poradzi sobie z najbardziej uporczywymi zabrudzeniami, chroniąc przy tym naturalny kolor oraz fakturę materiałów. Pralka o wysokiej klasie efektywności energetycznej B. Zastosowane w niej technologie pomagają oszczędzać energię elektryczną, a tym samym pozytywnie wpływają na wysokość Twoich rachunków. Pralka Samsung wyposażona jest w niezawodny silnik Digital Inverter. Ze względu na jego bezszczotkową konstrukcję praca pralki jest niebywale cicha oraz zapewnia wysoką wydajność. Dodatkowo jego działanie jest zabezpieczone gwarancją do 10 lat. Program Higieniczna Para pozwala dokładnie zdezynfekować pranie. Para uwalniająca się do bębna likwiduje nawet do 99,9% bakterii i alergenów, w tym alergenów pochodzących z roztoczy kurzu domowego. Dzięki szufladzie StayClean, która ma specjalny system przepłukiwania wodą, unikniesz osadów i zabrudzeń w szufladzie na środki piorące. W dbaniu o czystość i higienę Twojej pralki pomoże Ci program Czyszczenie bębna. Wykorzystując silny natrysk wody oraz mocne wirowanie, usuwa on brud z drzwi pralki, bębna i membrany, likwidując przy tym nawet do 99,9% bakterii. Dodatkowo urządzenie samo przypomni Ci o tym, że wymaga czyszczenia. Korzystanie z wygodnej i energooszczędnej pralki Samsung sprawi, że codzienne obowiązki będą o wiele przyjemniejsze. Neonet. Porozmawiajmy o dobrych ofertach.